Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta. Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja kontrolująca się sama kotka Lili. Dzisiaj będziemy tam czytali książki pod tytułem Selfrek. Agnieszka Stążka Gawrysiak. Dylematki.pl. Selfrek Opowieści dla dzieci o tym, jak działać, gdy emocje biorą górę. Selfrek. Wydawnictwo znak. Rozdział pierwszy o dwóch kubkach i o tym, co się dzieje, kiedy dzieciom kończy się paliwo. O! Kuba ziewa podczas kolacji, jakby chciał kogoś połknąć. Jest taki zmęczony. Ten dzień był pełen wrażeń. Razem z mamą i tatą, i Lenką byli na wycieczce rowerowej. Potem w parku linowym Kuba aż trzy razy przeszedł trasę dla dużych dzieci. Choć ma dopiero 6 lat. Teraz trochę bolą go nogi i ramiona, ale to nic. Jest już w piżamie, zaraz umyje zęby i pójdzie spać. Obok Kuby przy stole siedzi Lenka. Trzyma w ręce kanapkę i bardzo powoli, coraz wolniej ją przeżuwa. Chyba zaraz zaśnie. Ona też jest bardzo zmęczona, choć podczas wycieczki rowerowej siedziała w foteliku zamiast pedałować jak Kuba. No tak, ona ma dopiero trzy lata i jeździ tylko na rowerku biegowym, bardzo powoli. Kochanie, zaraz zaśniesz z tą kanapką, mówi czule tata. Chcę pić, mówi słabym głosem Lenka i odkłada kanapkę na talerz. Proszę o picie? Już się robi, odpowiada wesoło tata. Wstaje od stołu, idzie do kuchni i po chwili wraca z zielonym kubkiem pełnym wody. Proszę bardzo, zielony, twój ulubiony. Ja nie chcę zielonego, ja chcę różowy! Jęczy Lenka. To dla Ciebie bardzo ważne? Upewnia się tata. Tak, okropnie ważne. Skoro tak, to dostaniesz różowy, odpowiada uroczystym głosem tata. Idzie do kuchni po różowy kubek, po czym przelewa wodę z zielonego kubka do różowego. Nie! Lenka wydaje z siebie wściekły ryk. Nie, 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 nie! Dziewczynka raz po raz uderza piąstkami w stół. Tata marszczy brwi. Chyba stracił cierpliwość. O co znów ci chodzi? pyta Lenkę niezbyt miło. Dziewczynka gwałtownie odsuwa swoje krzesło od stołu i osuwa się na podłogę. Głośno płacze. Mama wzdycha i zgaduje. Chciałaś nową wodę? Nie ze zielonego kubka? Tak, Lenka szlocha. Nie będę piła wody już nigdy. Tata przewraca oczami i zajmuje swoje miejsce przy stole. Mama siada na podłodze obok Lenki. Mówi do niej powoli i łagodnie: Widzę, że jest ci bardzo źle, córeczko. Jesteś chyba smutna i zawiedziona. Chciałaś różowy kubek i nawoł wodę. Lenka nadal płacze, ale zaczyna słuchać. Mama delikatnie masuje plecki dziewczynki, która powoli się uspokaja. Co możemy zrobić, żeby było ci trochę lepiej? pyta mama. Przytul, mówi Lenka. Wstaje i rzuca się w ramiona mamy. Po chwili Lenka, całkiem spokojna, puszcza mamę. Sięga po kubek i pije. Już nie ma dla niej znaczenia, czy to nowa woda, czy woda przelana z zielonego kubka. Widzę, kochanie, że jesteś zmęczona i śpiąca. Pójdziemy się teraz położyć? pyta mama. Tak, chcę misia i spać. I przytul Lenka, ziewając szeroko. Dobrze, a po drodze wstąpimy do łazienki i umyjemy ząbki. Najpierw misiowi, a potem tobie. Mama niesie senną lękę do łazienki. Kuba z tatą zostają przy stole i kończą kolację. Dlaczego ona się tak zachowuje? Pyta kuba. Ciocia Zosia wczoraj na placu zabaw mówiła. Żynka jest niegrzeczna. Sądzę, że nie ma niegrzecznych dzieci. Są tylko dzieci, którym skończyło się paliwo i nie mają siły zachowywać się właściwie. Odpowiada tata. Paliwo? Kuba się dziwi. Nie jesteśmy przecież samochodami. Nie jesteśmy, ale tak jak samochody, potrzebujemy czegoś, co daje nam energię. Dla samochodów, tym czymś jest paliwo, a dla ludzi. Jak myślisz, co to takiego? Jedzenie i picie? Zgaduje Kuba. Dokładnie tak. A czego jeszcze potrzebujemy, żeby sprawnie działać? Hmm, nie wiem. Kuba zamyśla się. A kiedy źle się czujesz? Pyta tata. Kiedy jestem chory. Kiedy się zdenerwuję albo jestem smutny. Kiedy jest dużo dzieci i głośno krzyczą. Kiedy moi koledzy się kłócą. No i kiedy jestem niewyspany. Widzisz, synu, w każdej takiej sytuacji zużywa się Twoja energia, podobnie jak samochód spala paliwo. Zwykle chcemy postępować tak, żeby nie sprawić komuś przykrości, ale kiedy mamy bardzo mało energii, możemy zachowywać ją inaczej niż byśmy chcieli. Lenka była bardzo zmęczona i mało dziś zjadła. To dlatego tak gwałtownie zareagowała. Przecież umie poprosić o nową wodę, ale teraz nie była w stanie. Jej bak był prawie pusty. W samochodzie jest takie żółte światełko, które się zapala, kiedy w baku jest mało paliwa. Fajnie by było, gdyby ludzie mieli takie lampki. Puszcza wodze fantazji Kuba. Od razu byłoby wiadomo, do kogo nie należy podchodzić. Żartuje tata. Ale wiesz, tak naprawdę mamy takie lampki. Jeśli ktoś, czy to dziecko, czy dorosły... Zachowuje się źle, to można założyć, że jest mu źle. I kiedy my sami zrobimy coś, czego nie rozumiemy, to zwykle powodem jest pusty bak. Jak myślisz, co wtedy trzeba zrobić? Zatankować? Tak jest. To co teraz zrobisz? Pyta tata z uśmiechem. Pójdę spać. Jestem okropnie zmęczony. Kuba ziewa. Dobry pomysł. Tylko najpierw umyjmy zęby. Koniec. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to Pa, pa!